Tuż po godzinie 15 przed Urzędem Miejskim na placu Marii Konopnickiej zebrali się przedstawiciele zakładów pracy, młodzież szkolna wraz z nauczycielami, harcerze, kombatanci ostatniej wojny i przedstawiciele władz samorządowych i rejonowych. Przy dźwiękach orkiestry pochód wyruszył pod pomnik Tadeusza Kościuszki w Rynku Wielkim. Pod pomnikiem powitał zgromadzonych przewodniczący Komisji Historycznej Rady Miejskiej, a zarazem kierownik Urzędu Rejonowego, pan Stanisław Dworak. Pan profesor Stanisław Kozioł z liceum wygłosił okolicznościowe przemówienie, w którym przybliżył okoliczności towarzyszące odzyskaniu przez nasz kraj niepodległości w 1918 roku. Po przemówieniu przedstawiciele Rady Miejskiej złożyli pod pomnikiem wieniec od społeczeństwa naszego miasta. Wieńce i wiązanki składali także przedstawiciele zakładów pracy i szkół. Po złożeniu kwiatów większość zgromadzonych udała się do kościoła świętego Zygmunta na mszę, celebrowaną przez księdza proboszcza Adama Radzimirskiego. Nie dopisała pogoda. Panowało przenikliwe zimno, jednak nie przeszkodziło to w uroczystości. Na koniec można się zadumać nad ilością zgromadzonych mieszkańców miasta. Biorąc pod uwagę to, że już od dobrych kilku lat nikogo nie goni się na uroczystości siłą i nie odbiera premii opornym, było nas dużo. Trudno się jednak oprzeć refleksji, że niektórzy woleliby być przypędzani nie tylko na rocznicę rewolucji, ale i na nasze polskie święto.
I tu, w tym miejscu, gdzie jesteśmy, corocznie od 1981 roku przy pomniku wielkiego patrioty, bohatera, a właściwie bohatera dwóch narodów, corocznie składamy wieńce dla tych, którzy zasłużyli się naszej ojczyźnie. Teren, gdzie się znajdujemy, plac, ma swoją wymowę w Szydłowcu. I corocznie tu, przy dźwiękach pieśni narodowych składane są kwiaty. I dziś również, proszę Państwa, spotkaliśmy się, żeby uczcić to święto w odpowiedni sposób, z powagą, godnością dla tych, którzy dla ojczyzny się przysłużyli.
W setkach miejscowości rzesze ludzi oddadzą hołd pamięci twórców Polski niepodległej. Zadumają się w refleksji, sięgną pamięcią do wydarzeń sprzed 75 lat. Tyle nas dzieli od tamtych dni listopada 1918 roku.
Kto nie przeżył tych dni, ten nie wie, co to jest radość z odzyskanego zwycięstwa. Nie wie, co to jest radość z uzyskanej niepodległości. Tak o dniach listopadowych 1918 roku mówił świadek ówczesnych wydarzeń. I to zdanie podzieliliby wszyscy ówcześni, którzy widzieli, jak powstaje do niepodległego bytu niepodległe państwo. Państwo, które przechodziło dramatyczne losy przez półtora wieku, rozdarte między trzech zaborców. Radość wielka, ale jednocześnie olbrzymie skupienie, jednocześnie wielka odpowiedzialność, jednocześnie przekonanie, że jest to życie w szybko upływającym czasie, że to rysująca się szansa przed Polakami. I gdy dzisiaj patrzymy na tamte dni, to mamy nieodparte wrażenie. Tak, to był czas szybko biegnący. Tam trzeba było wykorzystać każdą chwilę, aby nie dopuścić do zmiany sytuacji na niekorzyść Polaków. Dlatego w sposób wręcz cudowny, w wyniku wydarzeń jakby natchnionych, zaborcy Polski zostali wyrzuceni z granic historycznych Polski. Musieli tutaj zostawić cały sprzęt wojenny, wszystkie magazyny, uzbrojenie, żywność. To się wydaje wprost nie do pomyślenia. Państwo, które nie miało wielkiej armii, dokonało rzeczy niebywałej. Gdyby inaczej potoczyły się wypadki, gdyby zaborcy zdołali rozszabrować Polskę, inaczej wyglądałby start do niepodległości. Mogłoby się to ułożyć o wiele bardziej tragicznie. 10 listopada 1918 roku o świcie powrócił do Warszawy z niewoli niemieckiej, z pobytu w Magdeburgu, w Berlinie, w Moabicie. Komendant, twórca Legionów, jeden z najważniejszych współtwórców niepodległości, Józef Piłsudski. Historia miała go obdarzyć wielką rolą w tworzeniu i umacnianiu państwowości polskiej. Miał tą niepodległość wykuwać swoim pracowitym, oddanym Polsce życiem, miał zasłużyć na nagrodę najwyższą, na wieczny spoczynek wśród królów polskich. Jest to nagroda jak najbardziej zasłużona.
Udziel swojego światła polskiemu episkopatowi, aby pomagał skutecznie rozwiązywać palące problemy ludu Bożego. Ciebie prosimy. Pomnażaj wiarę, mądrość i uczciwość w sercach ludzi, którzy rządzą dziś Trzecią Rzeczpospolitą. Ciebie prosimy. Strzeż od nieszczęść, obdarzaj pokojem i bezpieczeństwem, a także wszelką pomyślnością nasz kraj ojczysty. Ciebie prosimy. Przyjmij do grona błogosławionych tych, którzy swoją krwią odkupili niepodległość naszej ojczyzny. Ciebie prosimy. Spraw, Panie, abyśmy zgromadzeni tu na łamaniu chleba swoją modlitwą, pracą i poczuciem odpowiedzialności przyczyniali się do lepszego jutra tej ziemi ojczystej, na której żyjemy. Ciebie prosimy. Ojcze, Ty nigdy nie opuściłeś naszego narodu. Ufamy, że jak w ciągu wieków, tak i dziś przyczynisz się i przyjdziesz z potężną pomocą przez Chrystusa Pana naszego.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Z czym się panom kojarzy słowo niepodległość?
Po prostu chyba z nowym ustrojem. Tak mi się wydaje i po prostu niezależność z suwerennością dla naszego kraju. Jesteśmy niezależni od nikogo. Wydaje mi się tylko z tym.
Aha. A jak panowie sądzą, czy takie uroczystości jak dzisiaj, organizowanie takich uroczystości jest potrzebne?
No na pewno, żeby młodzi wiedzieli o tym, bo my to już tych uroczystości to co roku przechodzili.
Prześlimy to, proszę pani.
Jak na przykład ja to już ze 40 lat obchodzę te wszystkie uroczystości.
Tak.
Wszystko jedno, czy pod tym ustrojem, czy pod innym, czy pod tą władzą, czy nawet sprzed wojny pamiętam.
A czy pani wie, jak Kościuszki zabrali szable?
No słyszałam. A może pan opowiedzieć?
Na razie pani, bo nerwy mam.
Aha. Zdenerwował się pan, tak?
No.
Czy co roku biorą panowie udział w takich uroczystościach?
Ja to biorę zawsze, co roku.
Wie pani, byliśmy zawsze socjaldemokratami.
Z tym, że to dopiero drugi raz, w zeszłym roku i w tym roku.
No.
Mnie się kojarzy z niepodległą Polską. Z wyzwoleniem Polski.
Tak? A tobie?
A mi ze świętem.
Ze świętem. A komu jeszcze z czymś innym? Może tobie?
Mi nie wiem, czym się kojarzy.
Nie wiesz. A tobie?
Ze świętem.
Ze świętem.
11 listopada 1918 roku w wagonie kolejowym w Kąpień podpisany został rozejm, na mocy którego Niemcy miały wycofać się do granic z 1914 roku. Tego samego dnia powrócił z internowania Józef Piłsudski. Powstało niepodległe państwo polskie, którego premierem był początkowo Ignacy Daszyński. Jednak jego rząd, tak zwany rząd lubelski, nie zyskał popularności. Władzę wojskową przejął od Rady Regencyjnej Józef Piłsudski. Utworzony nowy rząd pod kierunkiem Jędrzeja Moraczewskiego wydał szereg znaczących dekretów, między innymi o ośmiogodzinnym dniu pracy, zakazie pracy nocnej kobiet, o ubezpieczeniach i reformie rolnej. Na kilka dni przed wyborem do Sejmu na podstawie demokratycznej ordynacji z udziałem po raz pierwszy kobiet funkcję premiera przejął Ignacy Paderewski. Już w lutym 1919 roku Sejm uchwalił małą konstytucję. Granice Polski nie były jednak w pełni ustalone. Powstańcy wielkopolscy na czele z generałem Dowbor-Muśnickim wyparli wroga z granic Wielkopolski i ziemie te zostały przyznane Polsce. Na Warmii i Mazurach przeprowadzono plebiscyt. Wówczas 40% ludności opowiedziało się za Polską, ale niestety tylko 8 gmin przyznano Polsce. Trzeba było aż 3 powstań śląskich pod wodzą Wojciecha Korfantego, aby główna część przemysłowego Śląska wróciła do Polski. Śląsk Cieszyński na mocy uchwały z Czechami został rozgraniczony w 1918 roku i Polsce przypadło Zaolzie. Jednak Czesi zbrojnie zaanektowali te tereny i utrzymywali je aż do 1938 roku. Najbardziej skomplikowana była sprawa granicy wschodniej. Trwały tu walki z wojskami Petlury i Armią Czerwoną. Nasiliły się one w 1920 roku i mimo dojścia Armii Czerwonej pod Warszawę 15 sierpnia 1920 roku ofensywa polska zmusiła wojska rosyjskie do cofnięcia się po Zbrucz i podpisania traktatu w Rydze.
Po ustaleniu granic obszar niepodległej Polski obejmował 388 tysięcy kilometrów kwadratowych. Premierem rządu był już wówczas Wincenty Witos. Przed rządem Polski stanęły bardzo trudne zadania. Scalenie ziem różnych zaborów, odbudowa ograbionego przez zaborców i zniszczonego wojną kraju. W krótkim jednak czasie opanowano za pomocą reformy walutowej Grabskiego szalejącą inflację. Powstały zakłady Centralnego Okręgu Przemysłowego. Dzięki staraniom późniejszego premiera Eugeniusza Kwiatkowskiego wybudowano port w Gdyni. Pokojowe istnienie Druga Rzeczpospolita udokumentowała podpisaniem układów o nieagresji w 1932 roku ze Związkiem Radzieckim, a w 1934 z Niemcami. Jednak wrzesień 1939 rok pokazał, że oba układy oraz sojusze obronne z Francją i Anglią nie dały nam gwarancji spokojnego istnienia. W obronie kraju obok siebie stanęli śląski harcerz, warszawski robotnik, chłop z Polesia i inteligent wielkopolski. Kazano nam zapomnieć o wielkich dniach 1918 roku. Nie uczono o bohaterach wojny z 1920 roku. Trudno się dziwić, skoro życiorysy wielu bohaterów tamtych dni kończyły się w miejscu noszącym złowieszczą nazwę Katyń. Młodzież Armii Krajowej wraz z kadrą wywodzącą się z Legionów jeszcze do dziś nie ma swoich mogił. Dopiero robotnicy z Gdańska w 1980 roku udowodnili, że Polacy nie są narodem, który traci pamięć, i przywrócili ten dzień pamięci Polaków. Nadszedł czas przywrócenia historii jej prawdziwego wymiaru. A patronować nam w tym powinna pamięć uwieńczonego sukcesem dzieła dokonanego w 1918 roku, który, jak powiedział profesor Bukowski, powinien być źródłem, z którego mamy zawsze czerpać. Nie wolno go zasypać kurzem niepamięci, ani jadem nienawiści zatruć. Musimy z niego czerpać wiedzę i patriotyzm. Musi również z niego czerpać wiedzę młodzież polska, bo istnieć może tylko naród znający swą wartość i nie dający się oderwać od tradycji i kultury. Za bardzo wysoką cenę na przestrzeni dziejów potwierdził prawo naród polski do tego, aby być suwerennym gospodarzem na ziemi, którą odziedziczył po praojcach. Dziękuję za uwagę.
Ja tu zostanę. Ja nie zostanę.
Zgromadziliśmy się dzisiaj w to święto niepodległości, aby oddać hołd tym wszystkim, którzy przez wiele pokoleń z ofiarną miłością, bohaterstwem, oddaniem życia na różnych polach walki sprawili, żeśmy mogli być świadkami zmartwychwstania Ojczyzny. Będziemy się modlić za tę Ojczyznę naszą dzisiaj, teraz, dziękując Bogu za dar wolności, byśmy umieli wykorzystać tę chwilę do wzmocnienia naszego przywiązania, naszej miłości ku Matce Ojczyźnie, naszej wzajemnej miłości w rodzinie, w narodzie całym.